Prosto z Phnom Penh, stolicy Kambodży.
Tak, to prawda. Będziemy analizować sprawę polskiego youtubera Grzegorza Nowaka. Wielu może go kojarzyć jako Hanes w Kambodży.
Dokładnie. I jego spór sądowy z innym Polakiem, Arturem Kuklińskim. Spróbujemy zrozumieć, o co tak naprawdę chodziło w tym wyroku. To, no wiesz, historia konfliktu internetowego, który wylądował w sądzie. I to w takim miejscu.
Mhm. Skupimy się głównie na tym, jak sąd ocenił dowody, no i dlaczego, co ciekawe, zmienił kwalifikację prawną czynu. Przejdziemy po prostu przez fakty z dokumentów.
Dobrze, no to od początku. Artur Kukliński, z którym Nowak kiedyś współpracował, oskarżył go o, no, bardzo poważne rzeczy.
Tak, chodziło o filmy na YouTube z lat 2023-2024. Kukliński twierdził, że Nowak żądał od niego i od jego znajomego gigantycznych pieniędzy, astronomicznych wręcz.
Najpierw 1,5 miliona, a potem, uwaga, 5,5 miliona dolarów. I co gorsze, że tym żądaniom towarzyszyły groźby. Groźby pozbawienia życia jego i jego rodziny. No to brzmi naprawdę groźnie.
Rzeczywiście, pierwotny zarzut dotyczył właśnie groźby pozbawienia życia. To jest w kodeksie karnym w artykule 234 bardzo poważne przestępstwo.
No tak.
Ale Grzegorz Nowak, 50-latek, konsekwentnie nie przyznawał się, zaprzeczał, że komukolwiek groził śmiercią. Jego linia obrony była zupełnie inna.
No właśnie, i tu sprawa robi się ciekawsza. Nowak mówił, że te jego filmy to była próba, jakby to ująć, zdemaskowania rzekomych oszustw Kuklińskiego, tego 34-letniego.
Mhm.
Utrzymywał, że chciał ostrzec innych i że domagał się zwrotu pieniędzy, owszem, ale dla ofiar tych oszustw. Czyli, no, zupełnie inna bajka, inna motywacja. Co na to sąd? Jak on to widział?
I tu dochodzimy do chyba kluczowego punktu. Sąd Miejski w Phnom Penh po analizie dowodów, zeznań, nagrań uznał, że nie ma wystarczających podstaw, żeby stwierdzić, że Nowak faktycznie groził Kuklińskiemu śmiercią.
Do czego?
I co ważne, ani prokuratura, ani sam Kukliński, no wiesz, jako oskarżyciel prywatny, nie przedstawili dowodów, które by to, no, jednoznacznie potwierdziły.
Czyli po prostu brakło dowodów na groźby.
Tak, brak dowodów na te groźby karalne okazał się decydujący, przynajmniej dla tego najpoważniejszego wątku.
Rozumiem. Czyli ten najcięższy zarzut, te groźby śmierci upadł. Ale sprawa się na tym nie skończyła, prawda? Bo wyrok jakiś zapadł.
Dokładnie tak. Sąd stwierdził, że chociaż słowa Nowaka w tych filmach nie były groźbą karalną w rozumieniu prawa, to jednak ich treść, no, była nie do przyjęcia z innego powodu. Miała charakter zniesławiający i znieważający.
Aha.
Innymi słowy, sąd uznał, że te publikacje zawierały pomówienia i obraźliwe treści wobec Kuklińskiego.
Czyli sąd jakby powiedział, dobra, nie groziłeś śmiercią w sensie prawnym, ale to, co mówiłeś, było obraźliwe, psuło reputację.
I dlatego zmiana kwalifikacji.
Właśnie. Dokładnie tak. Sąd zdecydował o zmianie kwalifikacji prawnej czynu. Z artykułu 234, czyli groźby, na artykuły 311 i 312 kodeksu karnego. One dotyczą właśnie zniesławienia i zniewagi.
Rozumiem. To pokazuje, że nawet jeśli pierwotne, te najpoważniejsze zarzuty, no, nie znajdują potwierdzenia, to inne aspekty działania, jak naruszenie czyjegoś dobrego imienia w internecie, mogą prowadzić do skazania.
Fascynujące, jak sąd to rozdzielił. Czyli czyn został inaczej zakwalifikowany, ale wina pozostała. Jaki był ostateczny werdykt?
No więc sąd uznał Grzegorza Nowaka winnym zniesławienia i zniewagi i skazał go na karę 8 miesięcy pozbawienia wolności.
8 miesięcy.
Tak. Wyrok zapadł 9 czerwca 2025 roku, a publicznie ogłoszono go 26 czerwca. To jest, no, mocny sygnał. Podsumujmy może. YouTuber skazany w Kambodży nie za groźby śmierci, jak go oskarżano na początku, bo ten zarzut upadł z braku dowodów, ale za zniesławienie i zniewagę. W internecie. Kara 8 miesięcy więzienia. Tak jest. I ta sprawa zostawia nas z takim, no, ciekawym pytaniem o odpowiedzialność za słowa w sieci, szczególnie w kontekście międzynarodowym, prawda?
No tak.
Jakie konsekwencje mogą nieść publiczne oskarżenia online? Nawet jeśli autor twierdzi, że celem jest walka z nieprawidłowościami. Gdzie leży ta granica między ostrą krytyką a zniesławieniem? Ona bywa naprawdę cienka.